Nie, nie możesz teraz iść. Jestem rozpalonym lodem, zrobię wszystko, tylko bądź, zostań jeszcze chwilę, moment. Płonę, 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 płonę.
Był to wieczór pełen muzycznych doznań. Teksty z przesłaniem i relaksujące dźwięki można było usłyszeć podczas jazzowych ostatków. Na scenie wystąpiło trio muzyczne.
Zaprosiłem tutaj Tamarę Behler, która fantastycznie, cudownie śpiewa standardy jazzowe, ale okazuje się, że jej menadżerem jest Grzech Piotrowski. I rozmawiając właśnie z Grzechem, który też już u nas tutaj koncertował, pomyśleliśmy, że zrobimy koncert właśnie takiego wspaniałego trio, że on zagra na saksofonie, Marek Cendrzak grający z Tamarą zagra na gitarze, więc tak zmysłowo, recitalowo.
To jest moja ulubiona forma, szczerze mówiąc. Taka, gdzie publiczność słucha, ja mogę coś pokazać i dać od siebie i wziąć od publiczności tą wdzięczność, tą taką uważność na muzykę, więc najbardziej lubię takie kameralne formy występów zdecydowanie.
W repertuarze znalazły się polskie i zagraniczne utwory jazzowe. Imprezy jazzowe w Rudnikach cieszą się ogromną popularnością. To już ponad 30-letnia tradycja.
Każdy słuchacz, każdy fan muzyki docenia dobrą muzykę, dobry wokal i właśnie spotkania jazzowe w Rudnikach są najlepszą okazją, żeby nacieszyć ucho tą dobrą muzyką.
Do Rudnik na jazzowe ostatki przyjeżdżają goście z całego regionu. Impreza w kameralnym gronie niesie za sobą wyjątkowy klimat.
Takie mniejsze wydarzenia jazzowe, one paradoksalnie mają większy impact później i znaczenie dla artysty. Możemy nawiązać bezpośrednią relację z publicznością i to jest bardzo fajne.
Ta kameralność, znajomi, no, piękny klimat, myślę, że to na pewno przyciąga.
Wszystkie koncerty w Rudnikach, które do tej pory tutaj słyszałem, były wspaniałe.
Kiedyś, dawno temu, jak się słuchało w radiu tylko jazz, to jazz to tak niekoniecznie, nie? Jak mnie namówiono dawno też temu, żeby posłuchać na warsztatach jazzowych na żywo, to stwierdziłam, że to jest coś. To tak trudno powiedzieć, co to jest, nie? Coś, co wciąga, coś, co jest zupełnie inne niż zwykła, popularna nauka. Nie?
Jazzowe ostatki wróciły po covidowej przerwie, ciesząc się ogromną popularnością. Liczymy na kolejną edycję w przyszłym roku.